Siema, witam Was na kanale The One. Dzisiaj znajdujemy się w Niemczech, w miejscowości Wittstock, na treningu zawodów typu flat track. Zaraz zobaczymy, co się dzieje na miejscu. Jest też ekipa nasza rodzima. Także idziemy zobaczyć, gdzie te nasze orły.
Siema. Ciebie też nie poznałem.
Ej.
Idą jacyś miejscowi influencerzy.
Zawody typu flat track są najstarszą dyscypliną sportu motocyklowego. Wszystko zaczęło się ponad 100 lat temu w Stanach Zjednoczonych. Oni kochają wszelkie wyścigi po owalu. Po II wojnie światowej stał się jednym z najpopularniejszych sportów motorowych w USA i cieszy się sporą popularnością do dziś. U nas w Polsce popularny jest za to bardzo podobny sport, żużel, który poniekąd ewoluował z flat tracka. Rusza nasza ekipka SR-kami. I mała ciekawostka, po co mu ten but? A po to, że jak będzie jechał w poślizgu i się delikatnie tą lewą nogą podpierał, to nie zjedzie tego buta po jednym kółku.
Także słuchajcie, jeszcze co do samej konstrukcji motocykla, tak samo jak w żużlu nie ma żadnego przedniego hamulca, nie może go być. Taka ciekawostka, to tego zabraniają przepisy ze względu na bezpieczeństwo, żeby przypadkiem tego hamulca nie musnąć w złożeniu w poślizgu, bo skończyłoby się to tragicznie. Zobaczcie, jak można odpalić motocykl. Co zepsułeś?
To jakoś zaczął na ciepło gorzej odpalać. Nie wiem, bo ja wczoraj regulowałem jeszcze zawory na takich nowych kulkach, czy nowych śrubach. I nie wiem, czy za ciasno nie zrobiłem, że dostaje temperatury i go podwiesza.
Przy okazji mamy właściciela tej pięknej eserki, więc może nam opowie co nieco, co w niej zrobił.
A co byś chciał wiedzieć, mój drogi?
Wszystko, wszystko proszę pana.
Wszystko. Wszystkiego się nie zgadza w sporcie, <laughs> motosporcie. No tutaj jest no dużo jest pomodzone, jak widzicie, to nie jest motocykl, który wygląda jak z fabryki. Tak zaczynając od przodu, no to mamy zmienioną kierownicę na flat trackową. Nie ma praktycznie żadnej instalacji elektrycznej, wszystko jest zminimalizowane do tego, żeby tylko była iskra. Oba koła mają nowe obręcze na 19 cali z flat trackowymi oponami. W silniku siedzi tłok Wossnera, gaźnik to jest Mikuni TM36 z pompką przyspieszającą podawanie paliwa. Kolanko wydechowe zostało oryginalne, tłumik jest Megaton aftermarketowy.
Filtr powietrza no, wywaliliśmy, został sportowy taki gąbkowy, ala stożkowy. Z tyłu zawieszenie YSS-a to jest zrobione specjalnie pod ten motocykl, pod moją wagę. No, zbiornik paliwa jest zmieniony, boczki są dołożone z Racera, kanapa jest własnej produkcji, błotnik tylny został też aftermarketowy, trochę zmodyfikowany. Mam gripy domino, no brak przedniego hamulca, to tak chyba z grubsza tyle, no nie, bo tu ten motocykl nie, no jest minimalistyczny, tak, jeszcze podnóżki, a właśnie prawy podnóżek jest przebudowany tak, żeby on był niżej, żeby można było troszeczkę dociążać, dociskać ten motocykl podczas składania się w zakręcie, żeby ta noga była trochę bardziej komfortowo też leżała. No poza tym koń jest taki, jak pan widzi.
No słuchajcie, jakbyście chcieli kiedyś spróbować swoich sił w zawodach flat trackowych, no to w Niemczech jest spora liga właśnie, gdzie można sobie popróbować. Jak zastanawiacie się nad motocyklem, no to Redu, właściciel tej SR-ki z Red Hot Chili Customs, chętnie wam na pewno taki motocykl zrobi, a ma już w tym doświadczenie. Także słuchajcie, to wcale nie jest jakiś drogi, skomplikowany sport, więc może warto spróbować.